Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rafał, a to jest kolejny odcinek serii Śledztwa zza grobu. W poprzedniej części yy, udało nam się dotrzeć na ostatnie piętro kamienicy. Mieliśmy retrospekcję tego, jak yy, zakapturzony upiór postać wyrzuca nas przez okno i jak też mała dziewczynka Joy yy, ucieka przez okno, kierując się w stronę starego klasztoru. Tak więc kontynuujemy tą przygodę. Zapraszam.
I know it won't kill me, but I still hate heights.
<laughs> Ciekawe dlaczego. A więc zmierzamy do kościoła. Co my tu mamy?
I did this. I talked him into this. Becoming a cop. Now he's lying dead in the street because of me.
Mi się wydaje, że tutaj ten Rex i nasz główny bohater Ronan są w jakiś sposób spokrewnieni. Pewnie w późniejszym etapie gry więcej światła zostanie na to rzucone.
If she doesn't want to be in a relationship, she should be direct about it.
Nic chyba ciekawego tutaj nie znajdziemy. Te postaci to mają jakieś tam zakodowane swoje dialogi, ale raczej do głównego wątku, do głównej fabuły nic tutaj nam nie wprowadzają. Tutaj mamy jakiś kolejny strzępek historii. Kici, kici, miał, miał.
Tego chyba nie podniesiemy. Tu mamy jakiegoś ducha. Wygląda identycznie jak ten gość z kamienicy, który straszył tą dziewczynkę.
Dermatologist or something?
I was. I, uh, worked here ten years until I couldn't take it anymore and ate a gun. Some secrets are just too heavy to carry.
What exactly did you do?
Some landscaping, mostly grave digging. Pretty much everything you'd expect a groundskeeper to do.
You know that's not what I meant.
Look, you were once a detective, and I was once a, a humble groundskeeper. Let's just leave it at that.
Fine by me, I was just trying to help.
Dobra, kościół. Podążamy w kierunku kościoła. Chociaż tu mamy jeszcze jakiś fragment historii. Znaleźliśmy jakiś fragment kanistru bodajże. Płomień wiekuisty. Tak, musimy znaleźć szesnaście kanistrów i wówczas ujawni nam się historia płomienia wiekuistego. Okej, tutaj wyszliśmy sobie naokoło. Trzeba będzie jeszcze raz kawałek przedreptać, no ale już będziemy zmierzać w kierunku, w kierunku celu naszej misji.
The day everything died for me.
Tutaj nasza żona zginęła. Znowu te znaki. Ciekawe, co one oznaczają. Podejrzewam, że pewnie w późniejszym etapie gry będzie można coś, coś z nimi zrobić. Jakąś umiejętność pewnie dostaniemy. Nie ma żadnych demonów w pobliżu, to dobrze. Tutaj coś jest. Nic nie ma ciekawego. Przez te ściany nie przyjdziemy. Tam coś jest, ale jak się tam dostać? Kucnąć się nie da. Hmm, może jakoś z drugiej... A, proszę. Takie buty. Przed nami kościół, tu jakiś port, zatoczka. Coś ciekawego nam pani powiesz?
My boss of witchcraft in a heartbeat. I wish ghosts were real and we could just talk to them.
<laughs> Skąd wiesz, że duchy nie istnieją?
Co tu mamy? O proszę, jaki sprytnie ukryty podest. To co mamy? Kolejny kanister. Super, jeszcze czternaście. Tu się nie da podskoczyć, więc nic z tego. Tu też raczej nic nie mamy. Okej, zejdźmy sobie na dół. <clears throat> Sorry. Tu mamy jakiegoś ducha.
We're out. This isn't right.
Zobaczmy, w czym problem.
I don't even know how I got here. I just want to go home.
Listen, I, I don't know if there's anything I can do, but it looks like you could use some help.
I, I, I don't know how I got here, or, or even where here is. I can't remember what happened to me. Why am I like this?
I'm, I'm
Hmm, jakby ci to powiedzieć?
If you're here, it means you're dead.
<laughs>
I knew it. <laughs>
Look, I'm in a similar situation. Now, I used to be a detective. Let me take a look around and see if I can find anything that will help you make sense of all this.
I, I, I don't even know where you'd start.
Is there anything you remember? It doesn't matter how small. Sometimes the tiniest detail is all it takes.
Um, I remember lots of people. And this rowboat. I, everyone was scared. And I, I keep seeing the name Monohansett.
That's a start. Let me see what I can do.
Dobra, rozejrzyjmy się tutaj trochę.
Świeca na plaży?
Huh. Looks like a memorial of some kind. I'll bet people left more than just this around here. Finding that stuff could help piece things together.
Dobra, mamy trzy z pięciu wskazówek, jeszcze dwie. Tu coś mamy?
This is her obituary. She died when a rowboat capsized. Sank. Her body was never recovered. What was she doing in a rowboat?
Jeszcze jedna wskazówka. Jak umarła kobieta z plaży. Okej, jeszcze dwa fragmenty. O, to jednak nie to. Okej. Nie, to czyli brakuje nam jednego fragmentu tej układanki, czyli tej ostatniej wskazówki. Pytanie, gdzie ta ostatnia wskazówka? Czy się cofnąć kawałek? Ale tu chyba raczej nic nie znajdziemy. To powinno być w pobliżu, w pobliżu tamtego miejsca.
Ale za to tutaj możemy tę ścianę usunąć. Wcześniej tego nie... A proszę, wcześniej tego nie zauważyłem. Kolejny kanister. Tu się nie dostaniemy, tam nie przyjdziemy. Tutaj też nic nie ma. Też przez tę ścianę nie przejdzie. Hmm. Gdzie ta jeszcze jedna wskazówka? Cholera. Tutaj z tym kwiatkiem coś chyba, coś tu tak drga, ale nie ma żadnej interakcji. No i co? Dalej nam brakuje, mamy ten ostatni fragment zablokowany. Tutaj też nic. Hmm.
Tu mamy tabliczkę, ale to nie jest, jest niezwiązana z tą dziewczyną, duchem tej dziewczyny. Tutaj no to droga do kościoła, no to do kościoła na razie nie chcemy jeszcze iść. Tu na pomoście coś jest.
No one made me smile like you did, Jules.
Aha, czyli tutaj sobie strzelili tą sweet focie na Facebooka. Dobra, ale to nadal nie jest ta ostatnia wskazówka. Gdzie ona jest? Tutaj nic nie ma. O, coś było, jest. Kurczę, tyle chodzenia, szukania, wcześniej się nic nie pojawiło.
You will be deeply missed. You are a hero to us all. When the Monohansett went down, she wasn't a victim. She was a hero. She saved a lot of people before her rowboat sank. She needs to know how much she meant to them.
Did you find anything?
That name you remember, the Monohansett? Turns out it was a steamer ship that sank right outside of Salem Harbor. If it weren't for you, a lot of people would have died. You're a hero.
If I saved everyone, then how did I die?
No, no, you, you didn't save everyone, but you were trying to. Your rowboat capsized.
I can't swim, so I must have drowned.
I'm sorry.
No, don't be. Thanks to you, instead of fear and sadness, I feel pride. If it weren't for you, I would never have known. Thank you from the bottom of my heart.
I'm glad I could help.
Anytime. Dobra, idziemy w końcu do tego kościoła. W nim powinna skrywać się ta Joy.
When you're running away, you need a sanctuary. A place where nothing bad can touch you. But you can never escape the questions. They follow you everywhere.
Dobra, moi drodzy, tutaj chyba sobie pomalutku skończymy, coś tak czuję. Piszcie, co się podoba, czy się podoba przede wszystkim, co poprawić, nad czym popracować. Także piszcie, komentujcie, lajkujcie. No i oczywiście subskrybujcie, żeby być na bieżąco z tym kanałem. Także trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!